Cześć, witajcie na kolejnym filmie, witajcie w niedzielę. Mamy taką dzisiaj piękną, jak widzicie, jak jakoś się zielono zrobiło, e, taką piękną już wiosenną niedzielę. Dzisiaj jest naprawdę ciepło. E, szkoda, że nie było tak wczoraj, bo wczoraj mieliśmy siać owies, ale, ale niestety popadywało cały czas. Ale wczoraj właśnie w sobotę, e, zaraz wam pokażę, bo w ogóle w tym filmie, przez to, że mamy w niedzielę, no to jak wiadomo, jak w każdą niedzielę jedziemy taki obchód sobie pól, tym bardziej, że rzepak jest po wysianiu azotu, więc także idziemy zobaczyć, czy trochę ruszył. E, ale <laughs> chciałam wam jeszcze pokazać, bo zaraz wsiądziemy i z Kamilem w sumie pojadę, pojedziemy sobie na wszystkie działki, to bliżej domu i to trochę dalej, zobaczyć, jak tam wszystko rośnie. Ale pokażę wam właśnie, e, jesteśmy przy warzywniku, idę trochę od tyłu, od tego pola, co tutaj mieliśmy kukurydzę w zeszłym sezonie, e, bo nie chcę iść koło byków, bo wiecie, dzisiaj w takich już nie, nie takich roboczych ciuchach, więc nie chcę trochę prześmiergnąć od tych byczków, ale pokażę wam tutaj warzywnik, bo wczoraj właśnie byliśmy e, cały dzień w warzywniku. E, no przez to, że nie mogliśmy wysiać tego owsa, bo w sumie cały dzień się szykowaliśmy. I wiecie, była taka nerwówka, bo co rano popadało, to Kamil mówi, dobra, troszkę przeschnie, koło dwunastej pojedziemy i zasiejemy ten owiec, bo to tylko jeden hektar mieliśmy do zasiania. Zresztą Kamil chyba wam to powiedział w tym filmie e, o nawozach ostatnim. E, I mieliśmy zasiać i wiecie, koło dwunastej mówi, przeschnie, pojedziemy, a potem znowu, i wiecie, ja się szykowałam, szykujemy drona, jedziemy i o dwunastej trochę popadało znowu, Kamil mówi, dobra, tylko pokropiło, pojedziemy za dwie godziny. No i oczywiście znowu popadało, także taka sobotnia nerwówka, także poszliśmy do warzywnika i zaraz wam pokażę, bo przeoraliśmy, wstawię wam tutaj scenę, bo w sumie nic nie nagrywaliśmy na YouTube, tylko tak na Instagrama trochę, więc pokażę wam trochę sceny, jak Kamil tutaj sobie ręcznie, ręcznie działał rzeczywiście z łopatą, więc dzisiaj zakwasy niemałe. Także cały jest przekopany ładnie warzywnik, jak możecie zobaczyć. Fajnie to wygląda. Ta wiosna była też tak więcej trochę padało. Była, <laughs> dopiero się zaczęła, ale wiecie, że ta ziemia już całkiem inaczej widać, że, że wygląda. Nie takie piachy jak w zeszłym roku, jak to zaczynaliśmy w marcu. Także dużo, dużo lepiej wygląda. E, Nie wiem, czy widzicie, że my nie malowaliśmy tych desek i one się zrobiły takie bardzo brzydkie, ale stwierdziliśmy, że w tym roku też nie malujemy, bo w przyszłym będziemy troszkę tutaj y, zmieniać, troszkę się tutaj będzie działo, tak wiecie, płot dojdzie, trochę inaczej się zmieni, więc zobaczymy, gdzie ten warzywnik się zmieści. Także stwierdziliśmy, że nie będziemy tutaj nic, y, nic zmieniać i malować tego, bo, bo i tak za rok to będzie inaczej robione, bo w tym roku niestety no się nie uda. Ale jak widzicie, nawet tutaj mamy takie fajne siodełka, sobie wczoraj już siedzieliśmy <laughs> właśnie, tak przed warzywniczkiem, także wszystko już jest gotowe, czekamy do, do kwietnia, po świętach na cieplejsze dni i, i na pewno będziemy tutaj już sobie działać powoli. Dobra, no bo wiecie, my tutaj będziemy, chyba już wam to mówiłam, że będziemy mieć tutaj, ach, nigdy się nie wiem jak obrócić, będziemy mieć tutaj obok na działce słonecznik, także tutaj będzie fajnie na warzywniku w tym roku. Ale dobra, jedziemy, jedziemy na pola.
Dobra, pierwsza działeczka, lecimy na nasz y, rzepaczek Lidei Escapello. Idziemy.
Tak więc pierwsza działka, na której dzisiaj sobie jesteśmy, to jest rzepak odmiana Lidei. Możecie sobie go tutaj zobaczyć. Mieliśmy tutaj trochę sody nierówne, ale już się w miarę wyrównuje. Są jeszcze niektóre roślinki mniejsze, niektóre większe. Naczynie jest tam wystawione. Na chowacze oczywiście była duża presja. Gdzieś tam w niektórych regionach dużo tych chowaczy było, ale u nas jakoś tak, kurczę, jest niby te wiadereczko postawione i nie było tego widać, ale chcieliśmy trochę dożywić ten rzepak i mieliśmy bor, bormak sobie kupiliśmy oczywiście bor. Do tego trochę z Basfoliar Mangam zostało nam od zeszłego roku, więc chcieliśmy sobie to dodać, to, więc sobie dorzuciliśmy zwykły jakiś tam perytroid, cyperkill, gdzie sobie objechaliśmy ten rzepak i zobaczymy, co będzie dalej się działo. Mamy, kontrolujemy sobie cały czas, więc tak ten rzepak sobie możecie zobaczyć wygląda. Są już rzepaki zdecydowanie większe też, ale to po prostu też zależało od tego, kto kiedy wysiewał je. Tutaj już nawożenie zostało w pełni, dwie dawki zostały wysiane już, zakończyliśmy w ilości około pięćset kilogramów, niecałe pięćset kilogramów tego z tej symetrii na hektar, więc mam nadzieję, że ten rzepak w tym roku naprawdę wyda dobry plon, że to będzie, że to będzie dobry rok na rzepak u nas w okolicy, że po prostu te koszty się w miarę jakoś zwrócą.
W porównaniu do zeszłego.
Idę sobie zobaczyć, co tam jeszcze jest w tej wiaderku, czy coś tam widać. Idziemy.
Dobra, pierwsza, pierwsza działeczka rzepaku odhaczona, taka jedna z bliżej naszego domu, także tego tutaj rzepaku Escapello pilnujemy.
Dalej chyba nie pojedziemy na kolejne, bo to trzeba jechać drogą polną i szkoda trochę i trzeba dać, dojść dalej trochę, nie będziemy sobie tam jechać.
A zakopiemy się znowu B M ką, nie pierwszy, nie pierwszy raz.
No i się będziemy zakopiemy, więc
Kamil właśnie mówi, że jest bardzo błotko, że w tym roku fajnie, bo dużo deszczu, nie?
tak, w końcu taka wiosna, gdzie tego deszczu dużo, a wiecie, jak to jest na Wielkopolsce problemy z wodą i się cieszymy, że jest ta wiosna taka wilgotna, jak, jak dzieci się cieszymy.
Teraz uwaga, to co Kamil nienawidzi, czyli zostawiłam siedzenie z przodu. Kamil wchodzi i będzie krzyk.
A, mieściłem się.
Mieściłeś się, widzisz? Nie było tak źle. Lecimy dalej. Dobra, jedziemy dalej, mamy jęczmień, nie?
Nie będziemy wchodzić w pole, bo woda tutaj stoi, bo to jest. Nanosimy do samochodu, już nanieśliśmy sobie, ale widzicie, tutaj tak wygląda jęczmień, tu jest odmiana akurat Kosmos. Tam y, dalej jest Weronika.
Najlepsza.
Ciekawe, ciekawe jak tam wygląda, zobaczę dopiero jak będę...
Tam jest najlepsza na pewno. Tam jest najlepsza. Widać, widać, że ładna zielona.
No dobra, jest lepsza pewnie, ale yy, dopiero jak będziemy siać drugą dawkę nawozu, to sobie zobaczę, jak tam jest, ponieważ tu na zboża nie wysialiśmy, yy, pierwszej dawce wysialiśmy dwieście i tutaj jeszcze dosypiemy sobie stówkę, jęczmień więcej nie potrzebuje. Yy, dobre stanowisko po rzepaku, tak więc W końcu e, wygląda ten jęczmień zielono. Jest zielony, e, bo oczywiście po tej zimie był długo, znaczy długo może nie, ale wiecie, jak to jęczmień lekko żółtawy jest po zimie. Dwa lata temu, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku ten jęczmień był e, dużo, dużo e, więcej było tego jęczmienia żółtego i, i dłużej się to utrzymywało, w tym roku w miarę e, szybko. Jestem ciekawy, jak wygląda tam z tyłu, ponieważ tam jest słabsza ziemia. Widziałem, e, będąc ostatnio gdzieś, co tam, a przycza tam robiłem sobie, e, gdzie to kukurydzę uszykowaną, że e, są takie place, gdzie ten jęczmień jest jeszcze żółty i, i taki malutki, gdzie tam e, po prostu tam słabsza ziemia jest, więc jestem ciekawy, jak to będzie wyglądać po tych deszcze i później jak dostanie nawozy. Więc e, póki co to wszystko w miarę fajnie wygląda. Lecimy chyba teraz na pszenicę sobie, nie? Ostatnią działkę, którą sobie dzisiaj sprawdzamy, jest to pszenica, jak widzicie, po burakach i po kukurydzy. Tutaj akurat jesteśmy na części, gdzie zasiana na ta bronę talerzową po burakach. Yy, duża różnica jest od zeszłego tygodnia. Yy, zeszłego tygodnia była zdecydowanie mniejsza. Ona tutaj dostała trzysta kilogramów pszenicy na roz... Pszenicy. Saletry na rozkrzewienie, bo była późno siana i nie była jeszcze aż tak rozkrzewiona, jak powinna być.
A późno, bo tutaj z kukurydzą tak późno jechaliśmy, nie?
No kurczę, to było już, to był na pewno październik, ale to było, nie wiem, czy trzecia dekada, czy druga, czy połowa października, już nie pamiętam. Ale no ale nie pójdziemy, bo chociaż tutaj jakby mniej padało, nie, niż u nas.
No.
Tak jakoś bardziej na tym polu stabilniej i klei się wszystko. U nas tak jakby więcej tych opadów było. Może się tam przejdziemy dalej zobaczyć. Ale tutaj też będziemy musieli sobie drugą dawkę za chwilę przywieźć. W przyszłym tygodniu zapowiadałem przymrozki, yy, więc nie wiem, czy to przed przymrozkami zrobimy, czy przymrozka, czy po, yy, to jeszcze sobie pomyślimy, ale trzeba tutaj jeszcze dorzucić i też tu nie będziemy dorzucać zbyt za bardzo yy, tego, tej saletry, bo nie ma sensu. I później jedynie co, to z opryskiwaczem będziemy coś tam yy, podawać, jakiś tam może mocznik rozpuścić, jakiś siarczan magnezu i takie rzeczy, wiecie, jak to do oprysku każdego warto coś dodać sobie. Dobra, to będzie chyba wszystko na tym filmie. Co
Dobra, lecimy, lecimy już do domku. Musimy wam jeszcze pokazać y, któregoś dnia y, resztę rzepaków, nie? Bo jeszcze mamy dwie inne działki, nie?
Tak, ale one są daleko, nie będziemy dzisiaj sobie jechać po nich i może jakiś film będzie z oprysku na tych rzepakach.
Tak, bo że... Tak, bo rzepaki mamy trzy.
I jeszcze mamy taki jęczmień słaby też, e, który też nie pokazaliśmy w sumie. Nie wiem, czy pokazaliśmy.
Słabszych nie pokazujesz.
<laughs> Nie, no, jest taki słabszy trochę na górkach i gdzieś nie wiem, od czego to zależy.
Nie, żeby tak nie wyszło.
W sumie P H sobie takim P H metrem na bazie płynu Heliga badaliśmy i niby się wydaje wszystko ok, ale chyba trzeba zrobić tam robione, To jest działka kupiona kilka lat temu i tam jeszcze nie robiliśmy żadnej próbki glebowej, więc pewnie będzie trzeba to zrobić i sprawdzić, czy tam, co tam jest, że tak sobie
Nie radzi.
nie radzi. Więc pewnie to zrobimy po żniwach, a jak będzie trzeba, to wapno, wapno tam dorzucimy, żeby było już na nowy rok ok.
Dobra, a teraz lecimy do domku, także wy subskrybujcie nasz kanał, taki czerwony przycisk na dole, bo zbliża, zbliża się sezon, także filmów powinno być więcej, chociaż Kamil ostatnio wszystkie soboty jest w pracy, ale liczymy, że, że popołudniami uda nam się wszystko nagrać, także zbliża się sezon, zbliżają się siewy, także ruszamy.
Tak, pamiętajcie, że mamy cel.
Na razie!
Tak jest. Na razie.